Cześć, witajcie moi drodzy na kanale JaciTV. A dzisiaj pokażę wam, jakie figurki LEGO kupiłem na wystawie LEGO w Toruniu, na której ostatnio byłem. Zapraszam do oglądania. Więc na, na tej wystawie kupiłem takiego oto Zane'a z sezonu szesnastego. Mm, tak się oto prezentuje. Tak wygląda z tyłu, tak wygląda z przodu. Tak wygląda jeszcze bez maski. Tutaj. No, nawet bardzo fajny jest. To jest Zane sezonu szesnastego. Kolejna figurka to jest Agatha Harkness z serii minifigure z Marvela, z serii drugiej. I tak oto prezentuje się ona z tyłu. E, chyba nie ma za bardzo jakichś nadruków, ale jakiś tam ma chyba. Tak wygląda tutaj z przodu. Tak wygląda jeszcze tutaj jej druga twarz, drugi wyraz twarzy. Także ten. Wszystkie te figurki są, są oczywiście oryginalne i bardzo mi się podobają. Dalej mamy Syndroma, to jest w ogóle najstarsza figurka z, z tych wszystkich trzech. Bo to jest figurka z serii Lego Disney, tej pierwszej chyba. No i ta tutaj wygląda z przodu. Znaczy na, na pewno tej pierwszej. Tak wygląda tutaj z tyłu. Takie nawet ładne włoski. Drugiego wyrazu twarzy nie ma. No i prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. To był taki krótki film, w którym chciałem pokazać wam moje, moje jedne z najnowszych figurek LEGO, które kupiłem właśnie na wystawie LEGO w Toruniu. No i co? W dzisiejszym filmie właśnie sobie omówiliśmy te figurki, pokazałem wam je. Bardzo mi się one podobają. Ja byłem JaciTV, pa pa!